Chłopie, całą noc ładowałem akumulator. Całą noc ładowałem akumulator. Dzień dobry, moi drodzy, wielki powrót. W końcu, po trzech miesiącach widzimy się po raz kolejny na kanale. Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Maciek. Dzisiaj wielki dzień, bo testujemy tak naprawdę po dwóch latach, bo na kanale już ten film widnieje. Jak tam sobie zjedziecie na sam dół, będziecie w stanie zauważyć, że kiedyś nagrywałem te maksy z podciągnięć i z dipów. One nie były zadowalające, no ale wtedy nie było Red Bulla, a dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj jest tak. Dzisiaj jest Red Bull, którego za chwilę otworzymy, oczywiście konsumpcja. E, Jak to już dobrze e, znacie moje materiały, zawsze praktycznie przed jakimś tam, e, jakimś tam mocniejszym nagraniem wlatywał ten Red Bull. Bierzemy telefon, e, bierzemy jeszcze statyw oczywiście, trzeba statyw wziąć. No i co? I będziemy sobie nagrywać, sprawdzimy tak naprawdę, na ile e, silnym chłopakiem jestem. Czy będę w stanie podciągnąć się dwadzieścia pięć razy, czy będę w stanie podciągnąć się dziesięć razy, a może ponad trzydzieści razy. Zobaczymy, jest to bardzo, bardzo ciekawa kwestia, kwestia oczywiście do sprawdzenia. Mm, dipy tak samo. W ogóle jestem mega ciekaw tych maxów, ostatnio troszeczkę inaczej działałem niż dotychczas. Te figury troszeczkę poszły w odstawkę ze względu na e, kontuzje, e, które, które, których, których nabrałem. Natomiast myślę, że baza, baza jak najbardziej jest w porządku teraz, więc sprawdzimy. Let's go. No dobrze. Z tego co wiem, z tego co sprawdzałem ostatnio, na pewno mocno się wzmocniłem w kwestii takiej wytrzymałościowej. Jestem w stanie robić więcej powtórzeń na serię, ćwicząc sobie stricte bazę. Czy to się przełoży na podciągnięcia w jednej serii? Na max repów? Zobaczymy. Tak samo będzie z dipami. No ale wszystko, wszystko sobie dzisiaj posprawdzamy. Let's go. No dobrze, moi drodzy. Jakbyście mieli jakieś zastrzeżenia do formy, to piszcie. Oczywiście od razu mówię, ona nie będzie jakaś mega strict, bo, bo lecę na powtórzenia po prostu na maksa. E, więc pod koniec pewnie mogę tam trochę bujać. E, no ale co? No zobaczymy, zobaczymy. Jestem giga, giga ciekaw. Oczywiście, żeby nie było e, niepotrzebnego dociążenia. Buty ściągam i jedziemy. Jedziemy? Let's go!
Get your ass of a goddamn room. Dobrze naliczyłem? trzydzieści cztery? Moi drodzy, z podciągnięć jestem naprawdę bardzo zadowolony. To jest to, co mówiłem. E, czułem w seriach, że po prostu się wzmocniłem. E, no i też się to przełożyło na max repów w jednej serii, więc, więc bardzo fajnie. Teraz w sumie można powiedzieć, że moja działka, bo coś spusza, więc jestem ciekaw, jak to pójdzie. Tutaj totalnie nie mam pomysłu, co to może być. Co tam się dzieje? Na pewno te pięćdziesiąt muszę przekroczyć. E, jeżeli nie, no to będzie wstyd, shame on me i tak dalej. E, mam nadzieję, że już zostawiłeś komentarz, ile uda mi się zrobić pull-upów, dipów. Pull-upów już wiesz, jeżeli nie zostawiłeś jeszcze komentarza odnośnie dipów, no to wpadasz w sekcję komentarzy i piszemy. Let's go! Słuchajcie, dajcie znać, moi drodzy, bo planuję wrócić tutaj z regularnością. Czy chcielibyście na przykład zobaczyć maksy z takiego twisterka Fit Park? Zobaczcie, na ogniu. Dla mnie mega wymagająca sprawa, dajcie znać, jaki jest wasz max na twisterze. Kurwa. Jedziemy. Maksiki, dipki. We fucking going, brother. Jedziemy? Nie wiem, co tam się dzieje. Ale moi drodzy, ruszamy. Podbój dipów.
O. Ostatniego chyba nie doprostowałem. O mój Boże. Ale wydaje mi się, że sześćdziesiąt jeden jako sześćdziesiąt dwa. Z tego co liczyłem. Jest dobrze. Jest dobrze, kurde. Dajcie znać, co, się, co sądzicie. Ja jestem w sumie giga zadowolony. Dipów nie spodziewałem się jakiejś niesamowit-, jakiegoś niesamowitego wyniku, mimo że jest to push. Ostatnio na przykład z pompkami, to mogę wam powiedzieć, że robiłem maksa tak na poczekaniu, bez rozgrzewki, po prostu wbijam i testowałem. No to z jakimiś tam przerwami udało mi się sto pompek zrobić. Ale wiadomo, że to jest cały czas podpór. Tam masz duże, duże, duże pole do popisu, jeżeli chodzi o odpoczynek. Tutaj nie za bardzo, bo jeżeli tych łokci nie doprostujesz, no to cały czas męczysz się na tym zgięciu, zgięciu w stawie łokciowym, więc kurde, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. Jest to fajny wynik. Dobrze, moi drodzy, podsumujmy. E, przede wszystkim bardzo się cieszę, że do Was wróciłem tutaj na kanał. E, nie miałem w ogóle weny na nagrywanie, a dobrze wiecie, że jeżeli nie mam gdzieś tam pomysłów w głowie albo nie mam takiego zacięcia, żeby te pomysły zrealizować, to ciężko z tymi nagrywkami jest, też nie chcę, żebyście oglądali mnie tutaj nagrywającego na siłę. E, natomiast to, co dzisiaj nagraliśmy, no to tu już jest wena. E, troszeczkę obowiązków mi odeszło związanych ze studiami, więc teraz jest czas rozwinąć ten kanał w stu procentach. E, więc obiecuję regularność, e, będą filmy na zapas nagrywane, e, żebym już nie mógł się wymigać od wrzucania tych filmów. Myślę, że tak raz na dwa tygodnie, film na dwa tygodnie to byłoby coś fajnego. Te produkcje też wymagają trochę czasu ze strony postprodukcji. Więc tak to będzie wyglądało. A jeżeli chodzi o same maksy, no to moi drodzy, powiem wam, że jestem mile zaskoczony. Porównajcie sobie te maksy z dzisiaj do tych maksów, które robiłem te dwa lata temu, w sumie we wrześniu jakoś dwa dwadzieścia, więc nawet nie, niecałe dwa lata. Dipów nie pamiętam, akurat dipy chyba nie sprogresowałem jakoś bardzo, ale też bierzcie pod uwagę to, że ja od zawsze byłem zawodnikiem freestyle, nigdy w tą bazę jakoś nie wchodziłem e, i nigdy się na tym nie skupiałem, więc e, zawsze to podkreślam i jest to dla mnie naprawdę zadowalający wynik. A teraz tak, ubierzemy sobie koszuleczkę i zobaczcie, tutaj macie, tutaj macie takie logo. Jak sobie wpiszecie coś takiego w przeglądarkę Kali Athletics, no to przeglądarka wam automatycznie uzupełni na kali athletics kropka p l, no i będziecie mogli, będziecie mogli przekierować się na sklep. No jak przekierujecie się na sklep i zdecydujecie się, że chcecie jakiekolwiek zakupy e, zrobić, no to oczywiście przy finalizacji zakupu wpisujecie kod Maciek dziesięć i wtedy te zakupy możecie uznać już za udane. A to, że sprzęt przyjdzie najwyższej jakości, no to to już jest pewniak. E, także co, dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Red Bull wypity praktycznie, więc dokończymy razem. Robimy Kobe'ego. Ustaw się tu. Ustaw się tu, jest Kobe. Kończymy miłym akcentem. Zobaczę, czy trafię.
Dziękuję Wam serdecznie, oczywiście sub, like, komentarz, udostępnienie. No i zostańcie na kanale, bo się będzie działo. Dogramy, że trafią, no bo lipa tak nie trafić, nie? O, mamy to.